Witam. Brian z Able Distributors. Chciałem dziś porozmawiać o opróżnianiu wysokowydajnych pieców Napoleon. Wszystkie są wyposażone w syfon. Jest ona bardzo podobna do tej w piecach Carrier Brian. Jedną z rzeczy, o których musimy pamiętać, jest to, że od czasu do czasu będziemy musieli to wyczyścić. Nie chcemy tego po prostu przyklejać. Jeśli go przykleisz i utkniesz, nie będziesz mógł zdjąć pułapki, aby ją wyczyścić.
Zazwyczaj zdejmuje się go z pieca, napełnia wodą i potrząsa, ponieważ latem wszystkie śmieci i śmieci tam wysychają, a wyciągnięcie ich z pułapki jest trudne.
A wszyscy wiemy, że w takim czy innym momencie trzeba będzie ją wyczyścić.
Więc jeśli
Jeśli weźmiesz ten mały gwintowany łącznik i jeśli faktycznie przykleisz to wszystko na stałe, trochę trudno będzie go zdjąć i potrząsnąć, aby go wyczyścić. Mam więc nadzieję, że, że uda nam się skłonić ludzi do użycia dostarczonej rurki i po prostu odcięcia jej i wsunięcia w trzy czwarte P V C, niezależnie od tego, czy zamontujesz go na zewnątrz, czy wewnątrz, a tam jest mały wybijak, jest dostarczany ze wspornikami. Jest to oczywiście wspornik do montażu na zewnątrz pieca. Te wsporniki są całkiem ładne. Zatrzaskują się na miejscu, zapewniając miejsce do montażu, które można zamontować z zewnątrz. Następnie połączenia węża są po prostu typu wciśnij i graj. Podłącza się je do odpowietrzenia P V C nad silnikiem induktora i skrzynką kolektora. W ten sposób, jeśli zrobisz to w sposób zdejmowalny, nie będzie problemu z odkręceniem zacisku i zdjęciem węża. To się wyślizgnie. Można je odkręcić, zanieść do zlewu kuchennego, napełnić wodą, potrząsnąć, upewnić się, że są czyste, a następnie ponownie zamontować. Jeśli idziesz od wewnątrz, dają Ci również zacisk do tego. Po prostu montuje się go z drugiej strony. Te zaciski są naprawdę ładne. Naprawdę tworzą ładne połączenie. I znowu wyjmujesz ten jeden wybijak, a w szafce są jeszcze dwa małe wybijaki. Można je umieścić wewnątrz, jeśli nie chcemy, aby wyglądały tak jak na zewnątrz. Przejrzyj więc instrukcję. Dają Ci tutaj wiele gadżetów, małe płytki podkładowe, małe izolatory piankowe, zaciski, kolanka. Dają Ci wystarczająco dużo rzeczy, aby zrobić to bezpośrednio w torbie, prosto od Napoleona. Upewnij się więc, że zainstalowałeś te pułapki tak, abyś mógł je wyjąć i zacisnąć. Dziękuję.